Witam Was, goście, w ten słoneczny poranek. Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić owocowe szaszłyki. Potrzebne nam są arbuzy, jeden centymetr, muszą mieć każde owoce jeden centymetr, kiwi, borówki, maliny, truskawki, jeszcze gruszka i jabłusz, i jabłko tutaj mam. Jak chcę. I jeszcze y, y, wysokie albo dwie szklanki, albo jedna. Jak chcecie, goście, zrobić dużo, to możecie zrobić dwie szklanki takie wysokie. Wysokie szklanki muszą być. I jeszcze wstążeczka. I jeszcze, goście, takie wysokie patyczki. Dobra, to nie będziemy przedłużać czasu. Zaczynamy. Mm, już bierzemy szaszłyki. No, ja najpierw sobie zacznę od może jabłuszka. Biorę jabłuszko i nakleję. Mm, malinka. Pyszne. Truskaweczkę teraz wezmę sobie. Taka na razie mi wychodzi. Gruszeczkę na razie wezmę gruszeczki kawałek. Gruszka. Pyszne to będzie. Zdrowe szaszłyki.
Już mamy jeden szaszłyczek gotowy. Zaczynamy robić drugi. Drugi już. Pierwszy i teraz drugi. Odłożymy sobie go już do szklaneczki może. O, mamy. Teraz biorę drugi patyczek. Taki, taki wielki. I teraz może zacznę, zacznę od maliny. Malinka pierwsza. Potem borówki trzy. Dwie boróweczki. Kiwi. Gruszka. Arbuz. I to są takie zdrowe. Jeszcze będę z wami goście robić. Żebyście nie pomyśleli, że ja już z wami kończę. Jeszcze będę robić. I drugi już mamy. Dziękuję. Takie szaszłyczki, bardzo zdrowe, z prawdziwych takich zdrowych owoców. Będę robić jeszcze takie odcinki gimnastyczne, bo ja chodzę na taką gimnastykę artystyczną. Może dzisiaj goście wam zrobię taki odcinek. Może przejście takie wam pokażę. I to są te zdrowe szaszłyczki. Pa, pa! Miłego dzionka!